Chrystus, przechodząc, dostrzegł człowieka niewidomego od urodzenia. Nie przeszedł obok, nie przeszedł, nie przeszedł obojętnie. Przyszedł do niego, ulepił błoto ze śliny, na, nałożył mu na oczy i polecił, aby poszedł i obmył się w sadzawce Siloe. Ten tak zrobił i wrócił widząc. Chrystus przywrócił niewidomemu, niewidomemu od urodzenia spojrzenie na świat, przywrócił mu wzrok. Jak ważne jest widzenie fizyczne, wiedzą przede wszystkim o tym ci, którzy w ciągu życia utracili wzrok, albo ci, którzy mają problemy ze wzrokiem. Aby dobrze widzieć, potrzebujemy światła. Nawet dobre oczy nie dostrzeżą, nie dostrzegą niczego, jeżeli nie będzie światła. Potrzebujemy tego światła. Światło jest potrzebne do tego, aby było w przyrodzie życie. Oczekujemy teraz tego wiosennego światła, które sprawi, że dni będą dłuższe, będzie oczekujemy słońca wiosennego. Potrzebne jest nam również światło w tym widzeniu duchowym. Dzisiaj wielu ludzi cierpi na ślepotę. Ślepotę serca i ślepotę umysłu. Wielu jest bowiem ludzi, którzy nie wierzą w Boga, nie wierzą w życie wieczne. Tym, który daje światło duchowe, który niesie światło duchowe, jest Jezus Chrystus. On dzisiaj przychodzi do nas, aby uleczyć nas z tej ślepoty umysł, umysłu i ślepoty naszego serca. Tylko Chrystus jest nam w stanie przywrócić wzrok, jest nam w stanie przywrócić widzenie, widzenie sercem, widzenie umysłem. Tylko Chrystus jest nam w stanie przywrócić oczy wiary, dać nam nowe oczy wiary. Przebijajmy się do tego światła, którym jest Jezus, bo dzięki Niemu, idąc przez życie, jesteśmy w stanie dostrzec przede wszystkim Boga, ale również drugiego człowieka.